Jeszcze miniaturkę <laughs> dopakujemy. O nie, a dobra. <laughs> Shit. Drop Nation. Dobra, let's go. Jazda. Halo, halo. Witam wszystkich bardzo, ale to <laughs> bardzo serdecznie. Odpaliłem sobie streamka z Forzy, bo mi się nudzi. I co? No i sobie będę robił playlistę. O, to tak fajnie. Jeszcze sekundka. Muszę zobaczyć, obczaić, czy wszystko działa. Jak ktoś później wbije, to weźcie mi powiedzcie, czy muzyka nie jest za głośno, czy mnie dobrze słychać. Dobra. Jazda. Co by tu wykombinować? Dobra, jadę tam sobie na wyścig.
In 400 meters, turn left. Turn left.
Jakie to autko jest piękne. A GTR-ek. Cudo.
At the roundabout, take the first exit. In 400 meters, turn left. Turn left.
Recalculating route.
O Jezus, przestrzeliłem, zamyśliłem się, bo muszę jeszcze tylko sprawdzić, czy jest publiczny, dobra.
400 meters. Turn left.
No to powinno być wszystko git. Chodźcie, ludzie.
In 100 meters, turn sharp right.
Ładny w ogóle ten kolor do tego samochodziku, mega pasuje.
In 400 meters, turn left. Turn left. You have arrived at your destination.
Dobra, Caterham R500FE. Nie, nie lubię tego auta, ale playlistę zawsze trzeba zrobić.
So, even though it's freezing out there, we've still got loads of people braving the weather to watch this seasonal.
<laughs> O nie.
I don't suppose that has anything to do with you, does it?
English Cars S1. Wiadomo, Land Rover, nie? Nie no, albo wezmę 570S albo 12C, bo w sumie jeszcze nie jeździłem tymi samochodzikami w Fordzie. Dobra, przetestujemy najpierw 570. Najtańszy McLaren, z tego co wiem, jaki jest aktualnie na rynku, jaki idzie kupić. Jak sama nazwa wskazuje, ten samochód ma 570 koni. Bardzo ładne autko, nie powiem, że nie. Dobra, zrobimy sobie jeszcze szybką fotę, żeby... Wow, ale fajna. Dobra, cyk.
We're building this promo gallery for people who can't experience the festival firsthand.
O, proszę bardzo, <laughs> dostaliśmy jakieś autko.
Currently, we are only using your photos. Nice work out there.
Ja trochę przyciszę jeszcze tę muzyczkę, bo chyba jest troszeczkę za głośna. Dobra. Ojej, ale dosyć nadsterowny jest ten McLaren. Daje się we znaki na tył.
Mamy w ogóle zimę w Forzie. Nie przypada na tą porą, bo połowa... Za tą porą. O, połowa mapy jest w śniegu i nieprzyjemnie się jeździ. Jakimiś sportowymi furkami. No ale no co, no poradzimy, no. Cieszmy się z tego, co mamy. Ale za to jest bardzo fajny sklepik Forzatrona, który oczywiście chcę opanować dzisiaj, kupić tam dwie furki, chociaż dwie chyba się nie da, ale jedną na pewno się uda, bo wystarczy tyle tam tych punkcików. Co tam jeszcze? Autka też są, no spoko, takie do wygrania, ale ja już w większości mam, więc będą się powtarzały, to na sprzedaż lecą, ale właśnie tak jak mówię, sklep Forzatrona w tym tygodniu są dwie furki, Honda Civic Type R i Apollo, taka marka, nie kojarzę, jaka jest dokładnie nazwa tam modelu potem tego samochodu. No to obydwie furki właśnie ja nie posiadam i potrzebuję je kupić. O, już chyba 600 furek mam, z tego co wiem. Oj, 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 misklik. Tylko tutaj szybko luknę, ile mam furek. A, dobra, nie mogę tego zobaczyć, trudno. Jak skończymy wyścig, zobaczę. Ale nie jest to zbyt wyścigowe auto. Ten McLaren. O, to już koniec. Dobra. Ja mam nadzieję, że tu wszystko działa, nie? Mam nadzieję, że ktoś zaraz bije. <laughs> Na razie jeszcze nikogo nie ma. Dobra, lecimy na tutaj. Na kolejny wyścig. Ale czymś innym, bo nie za bardzo dobrze się jeździ tym samochodem. Może jakiś Aston? Nie, Aston nie. Lola. <laughs> Dobra. Przejadę się Astonem. 177. Przepiękny samochód, tak też. Jeden z moich ulubionych samochodów. Na pewno najlepszy Aston, moim zdaniem. Skromniutkim. Samochód, z tego co wiem, zrobiony pod film Jamesa Bonda. Ale poza tym, że jest to samochód, który właśnie ma służyć do filmu, to jako samochód luksusowy, jako taka limuzyna, jak najbardziej jest świetny. Jak widzicie, jest szybszy od traktora. Właśnie go wyprzedzamy, więc ma potencjał, ma potencjał. Ładnie też brzmi. Typowa V12 Astona. O ile się nie mylę, ale na 90% to jest V12. Bo wiem, że Astony mocno cisną V12, no jeszcze zdarzają się tam jakieś V8, ale w większości to są chyba V12, w tym przypadku tak też jest. O nie. Ale też rzuca tył napęd. Jeszcze szybki szocik. I gitara. Dobra. Okej.
Z tuczykiem bez skórki. Właśnie chodzi o ten samochód. Apollo. Apollo Intensa Emozione, proszę bardzo. Nie mam tego samochodu, tak samo jak tego nowego Civica, 2018 rocznik. Więc zakupy będą robione. Najpierw sobie chcę zrobić właśnie tego Apollo, później Civica, ale mamy na to 6 dni, więc na spokojnie. Dobra. Szkoda, że nie M4, byłoby drożej na pewno. A co tam, przejadę się 20 metrów RS6 Avantem. Przepiękny samochód. Specjalnie go nie robiłem na to, żeby nie miał jakichś realistycznych osiągów, bo chciałem, żeby to był taki typowy rodzinny Audi, który mimo tego, że tam ma ten wielki kufer kombi, to potrafi swoje wydobyć.
At the roundabout, take the first exit. 200 meters, turn left. Turn left. In 200 meters, turn right.
To jest właśnie nowa RS6 w Avancie.
Turn right. In 200 meters, turn left.
Przyspieszenie, klasa, piękny wygląd.
Turn left.
Dobra, ja jeszcze tylko szybciutko zobaczę, czy tu się wszystko zgadza. Dobra, streamek powinien działać, wydaje mi się. Sekundka. Muszę coś tylko szybciutko sprawdzić. Dobra, działa wszystko. Wszyscy śpią, dlatego nikt nie ogląda. <laughs> Dobra. Dosłownie chwileczka.
Dobra. Let's go. Coś przydałoby się fajnego. Mocnego. On jest porobiony na rajdy, więc nie za bardzo. Dobra, Bentley. A jak? Brytol typowy. O, ale zrobiony jest dobrze. Skręcać to może nie skręca, bo to jest czołg jeden wielki jeżdżący. Ale przyspieszenie, no. Konkrecik napęd 4x4 robi swoje. Jedna rzecz, dosłownie sekunda. Cyk. Ojojoj, ale on nie skręca, no. Ja mam nadzieję, że ich dogonię. Wyścigowy samochód to to nie jest. Nie ma co się kłócić. I teraz, proszę, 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 ciśnij. Ten widać na drugim miejscu mamy bolidy, a ja jadę wielkim czołgiem Continentalem. Bak Mono. Lola od Lucka. Oj nie, Kamilku, nie ma. Stój! Dobra. S. Bentley.
No nie, nie przypadam za tym samochodem. Po pierwsze jest do driftu, a jest tak ciężko nim driftować, moim zdaniem. Po drugie jest brzydki. I po trzecie jest brzydki. Więc idę go sprzedać. Od razu na aukcję leci ziomuś. Zrobię to tylko po to, żeby po prostu mieć wyzwanie skończone. Dobra. Lecisz na aukcję. CCC, czyli Caterham. O. Najtaniej jak się da, bo domyślam się, że go nikt nie będzie chciał kupić. Żeby ktokolwiek go ode mnie zabrał. Nie, niepotrzebne mi takie jakieś śmieci. O kurczę pieczone. Nie wiedziałem, że teraz takie autko dostałem. Bardzo ładne. Co by tu szło wziąć, żeby się przejechać? Może najmocniejszy samochód, jaki mam w grze, czyli Mustang, który ma około 2000 koni. A nie, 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 my go nie chcemy sprzedać, my się chcemy przejechać. Cyk. Zrobimy test samochodu, który ma 2000 koni. Zobaczcie, jak brzmi. Dosyć nie mustangowo, nie? To jest 2000 koni mechanicznych. Czy on skręca? Nie za bardzo. Przynajmniej latać bokiem umie.
You have arrived at your destination.
No w końcu jakoś te 2000 koni tą ośkę musi rozbujać. Ojojoj. <laughs> Dobra. Jedziemy gdzieś. Jedziemy na jakąś miejscówę. Nie ma co czasu tracić. Co to jest? To musimy zrobić, dobra. Tu zrobiłem już strefę. Tutaj też. Czyli zostało nam jeszcze to, to i to. Tak, tak. To już jest zrobione i to też jest zrobione. Ale jeszcze, o! Proszę bardzo, 50%. Kto by się spodziewał? Wheel spin i I Escort, wow. Tego auta chyba jeszcze nie mam, więc bardzo fajna kolekcja. Tego Mustanga później mam, ale dostanie za niedługo Cadillaca Limo, którego też już mam, ale nie mam tego Huracana. Pamiętam kiedyś przed resetem konta, które mi się zrobiło same, miałem ten samochód i bardzo go lubiłem, bo jest naprawdę konkrecik. I teraz go nie mam na razie na koncie i mam nadzieję, że mi się go uda wbić, ponieważ pierwszego tygodnia w ogóle nie zrobiłem. Z tego powodu, że nie było mnie w domu. A tu też fajne samochodziki. Agera, droga by była do sprzedania. Porsche 917 też fajne, którego nie miałem, ale je kupiłem z 2 dni temu. Bo widziałem, że właśnie było, to je kupiłem za pieniążki. Zenvo TSRS. Samochód w ogóle z takim skrzydłem ruchomym, który też mogę zaraz pokazać. Też kupiłem, no bo zupełnie nowa sztuka, jeszcze w życiu tego samochodu nie było w sklepie, gdziekolwiek, więc musiałem je kupić, bo nie zdobyłem go. A co tu było jeszcze? Lambo Miura, no też mam, no to by się sprzedało. Buick GSX, to nie wiem, to jakiś jest shit. MC Rebel, to też mam, Toyota Trophy też, MC12 Corsa też mam, więc tutaj już takie samochody byle jakie, ale tutaj właśnie chodzi o to, że ten TSRS musiałem go kupić i jeszcze tą Agerę 917 też fajnie byłoby zdobyć. Co my tu mamy? Zeszły tydzień to tutaj wszystko zrobione poza Benzem E63, którego mam. Nie chciałem mi się to robić, bo to jest plac zabaw. 12C i Q1 zdobyty, Q1 sprzedany, bo już miałem. Teraz zima, lecimy po Mustanga. Tu trzeba zrobić hot hatchbacki jeszcze. O, proszę bardzo, Wrangler DD z wyścigu Trail. Hummer Open Top, chyba mam już ten samochód. Plac zabaw, nie wiem, czy będzie mi się to chciało robić. Fotoradar, za który chyba nie ma żadnej nagrody. Chociaż nie wiem. I Aventador 16. Bardzo fajny samochód. Mam, aczkolwiek chcę mieć drugi i go nie sprzedam. Więc fajny tydzień. I ostatni tydzień. No tutaj nagrody z całego tygodnia są do dupy, bo jest Honda Civic 04 i Crown Victoria. Samochody totalnie takie, które łatwo idzie zdobyć gdziekolwiek. Są tanie, więc nie mają żadnej wartości. Ale co tu możemy jeszcze napotkać? 488 Pista, które jest samochodem nie do kupienia w sklepie, tylko w sklepie Forzatona, więc da się je sprzedać drogo, bo już mam ten samochód. Za, myślę, że co najmniej 2 miliony się go opędzluje, bo drugi mi niepotrzebny. Mini od CW. Chyba mam ten samochód, chociaż nie jestem pewien, bo Mini mam mało.
Mazda RX 785 to jest w ogóle nowa sztuka, więc tego auta to jeszcze nawet nikt nie ma. Więc fajnie będzie je zdobyć. Nowa ten. 718, no ten samochód to też od razu leci na sprzedaż, bo on jest strasznie popularny, mimo tego, że jest legendarny. No i Phantom, Boże, Phantom, co ja gadam. Flame of Fury. To też do sprzedania będzie. Się rozgadałem tutaj. No, ale no ten tydzień ostatni jest kiepski. Ładny jest ten to, co teraz jest. Dobra, jedziemy tego Aventadora robić. Tylko jeszcze sobie wheel spin otworzymy, zmienimy furkę. O, proszę bardzo. Wiem, co zrobię. Czym się przejadę. Halo. Zenvo TSRS. Jeszcze w malowanku Louis. Louis V. Bardzo ładny samochód. Zobaczcie to. Zobaczcie skrzydło, co się z nim dzieje. To nie żaden bug. Samochód jest tak stworzony. Chciałem zrobić ten samochód do driftu, ale po właśnie przerobieniu już go na drift dosyć ciężko się nim latało. Nawet jak pakowałem tył napęd i tam zrobiłem wszystko, co trzeba, żeby samochód latał poprawnie, to dupy nie urywał. Więc musiałem go przywrócić do normalnego stanu z
200 meters.
tylnym napędem, ale oczywiście z takim do jazdy prosto, a nie zygzakiem. Choć i tak trzeba odpuścić, bo naprawdę jest mocny i potrafi rzucić dupą w sposób niekontrolowany.
Turn left. Turn left.
No właśnie. A spoiler bardzo fajnie wygląda, fajnie chodzi, aczkolwiek no nie daje przewagi zbytnio jakiejś dużej, no nie ma jakiegoś niesamowitego docisku.
400 meters.
<sighs> Więc no mogłoby go też równie dobrze nie być, nie? Aczkolwiek samochód ładnie wygląda, więc mi to tutaj w tym przypadku nic nie przeszkadza. Ja już ten challenge robiłem, aczkolwiek nie udało mi się być pierwszym, przez co Aventadorka nie zdobyłem. Muszę to robić na nowo, no ale przynajmniej nie robimy tego drugi raz na streamie, bo robiłem to wczoraj.
Even though it's freezing out there, I'm pretty sure you'll have a lot of fun with this vehicle. Just make sure you wrap up warm.
Same stare modele Lambo, za którymi za bardzo nie przepadam. No, Urus i Huracan to są fajne samochody. Ale Gallardo i Murcielago już tak moim zdaniem nie za bardzo. Gallardo to już też taki samochód strasznie przestarzały. Jak spotykam go na ulicy czasami w realnym świecie, gdzieś tam w jakiejś autostradzie, to no wiadomo, no mówisz wow, Lambo, ale nie robisz takiego ogromnego wow, ponieważ ten samochód nie wygląda jakoś na kosmicznie drogiego egzemplarza. Huracan, no wiadomo, no też to nie jest jakiś kosmos, ale jest ładny. I spotkać go to jest props. Urusa też kiedyś mój tata spotkał, mówił mi na myjni, takiego w kolorze właśnie mojego Huracana. Urus to jest ten samochód przede mną, czyli Lamborghini w wersji takiej suwowej, że tak powiem. Aczkolwiek, no, nie wybrałbym się tym samochodem na jakieś tam offroady. <laughs> Nie chciałbym porysować tych ogromnych felg, co najmniej 20-calowych. Jak nie więcej. Można powiedzieć, że to jest kawał złota i <laughs> porysowanie takiej felgi, jej wymiana liczy się z dużymi kosztami. Nastawienie do Lamborghini mam takie, że naprawdę są modele